Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu tygodniówki. Teraz będziemy mieli tydzień od 18 do 24 sierpnia. No i to jest oczywiście czytanie dla barana. Zobaczymy sobie, kochani, co też tam ciekawego u Was. Jaka energia tutaj będzie. Co Wam się uda, z czym mogą być problemy, tak? Jeżeli by takie zaistniały. Następnie wyciągniemy sobie kartę, co Was może zaskoczyć. I jeszcze jedną, ostatnią. Co Wam radzi tarot, tak? Karta Słońca. No więc, kochani, oczywiście jak zawsze proszę o subskrypcję, jeżeli lubicie wchodzić na mój kanał, łapeczka w górę, jeżeli lubicie słuchać moich czytań. No i komentarz możecie zostawić też oczywiście po sobie. Bardzo, bardzo się będę cieszyła z tego powodu. No więc cóż, jaki to może być tydzień, kochani? Piątka mieczy. No, możecie z czymś się borykać, tak? Piątka mieczy często mówi o tym, że nie wszystko idzie po naszej myśli. A jeżeli chodzi o myśli, to powinniśmy je śledzić. Cóż też się tam dzieje w naszej głowie, tak? Co nam tam proponuje nasz rozum? Bo to jest karta rozumu tak naprawdę. Tylko że wiecie, jak to jest na tym świecie. Nie wszystko można logicznie przewidzieć i nie wszystko dzieje się zawsze logicznie. Dlatego może nam się wydawać, że przy piątce mieczy nie uda się nam coś. Wszystko jest stracone, wszystko jest beznadziejne, tak? To nie idzie w tym kierunku, w którym bym chciał na przykład. Ale to może dziać się tylko w twojej głowie. Pamiętaj, że jesteś sam taką osobą, która stwarza sobie swoją rzeczywistość, więc co sobie wyprojektujesz, to za chwilę do ciebie przyjdzie. Dlatego bez względu na to, co by się tam nie działo, to zwróćcie uwagę na myśli, które będą przychodziły do Was w tym tygodniu, bo one mogą Wam trochę tak mieszać w głowach, tak?
To jest czasem zły humorek na przykład, albo pesymizm taki. No i tutaj trzeba się z tych niskich wibracji w jakiś sposób wydobyć, prawda? Dobrze by było przynajmniej. To nie znaczy, że cały tydzień taki będzie, ale właśnie jakiś taki moment w tym tygodniu może być właśnie taki, o którym ja mówię. Przy piątce mieczy możemy też się w kimś platonicznie zakochać, możemy się czuć niedocenieni, możemy mieć jakieś bóle takie kłute w ciele, tak? To jak tu patrzymy na tę pierwszą kartę, to widzimy, że możemy mieć i bóle głowy, no właśnie też fizyczne takie dolegliwości mogą być. Co Wam się uda? No i tutaj bardzo dobra informacja, bo macie ósemkę mieczy i uda Wam się wyrwać z tego zaklętego kręgu. 8 mieczy to jest taki zaklęty krąg. Dostałeś się w ten zaklęty krąg i tam w tym kręgu siedzisz, tak? Babcia narzekała, mama narzekała, to ja też muszę narzekać. No i tu trzeba przerwać ten zaklęty krąg, który jest wokół ciebie. Oczywiście o tym narzekaniu to tak tylko mówię ogólnie, bo to nie musi o narzekanie chodzić, ale uda ci się przezwyciężyć jakieś stereotypy, tak? Albo wybrać jakąś swoją drogę, swoją myśl. Nie pójdziesz tylko śladami tych, którzy szli przed tobą. Ty tutaj znajdziesz takie jakby wyjście z tej sytuacji, sam wyjdziesz z tej takiej sytuacji, która nie jest dla ciebie najłatwiejsza. Cztery miecze jako coś, z czym mogą być problemy. No właśnie z tym spokojem, z tą ciszą, z tym uspokojeniem się, tak? Z wyspaniem się mogą być kłopoty, z tym, żeby troszeczkę się tak jakby oderwać od tego, co się dzieje szybko. Trudno będzie znaleźć w tym tygodniu takie swoje gniazdeczko spokojne, przepraszam. Także tutaj właśnie z takim spokojem może być trochę problemu. Trudno będzie się oderwać od tych takich myśli, natłoku myśli, które możesz przeżywać, przepracowywać w swojej głowie. Więc może być właśnie tak, że ta cisza, ten spokój będzie potrzebny, sen będzie potrzebny, medytacja będzie potrzebna, spacer będzie potrzebny, ale możesz mieć kłopoty z urzeczywistnieniem tego na tyle, żeby ciało mogło odpocząć. Cztery miecze też często mówię o tym, że jakieś problemy mogą być tutaj związane z lekarzami, badaniami, tak? Tu też takie sytuacje mogą się pojawić. Zaskoczenie. Co Cię może zaskoczyć? Może Cię zaskoczyć albo jakaś szansa, propozycja, którą dostaniesz od życia, albo może Cię zaskoczyć jakaś młodsza osoba, Proponując Ci coś, albo wykonując coś u Ciebie na przykład, bo to może być też ktoś, kto jest na usługach na przykład, tak? Jakaś firma, którą przyjęliśmy do swojego domu, która na przykład wykonuje jakieś zlecenia do nas, dla nas. Tu jakieś zaskoczenia mogą być, tak? Te zaskoczenia, tak jak powiedziałam, albo z przestrzeni tego, że ktoś coś wykonuje dla Ciebie, albo może być tak, że młodsza osoba jakaś może Cię tutaj zaskoczyć, tak? To paź monet często właśnie o tym mówi. Ale zobaczcie, na końcu macie piękną kartę, karta słońca, jako rada. Chciałoby się powiedzieć, odpuść, zostaw te smutki, zostaw te problemy, na chwilę chociaż, tak? Oderwij się od tego. Znajdź sobie kawałek własnej przestrzeni w tym tygodniu. Wyjdź na spacer. Nie wiem, jeżeli jest gorąco, to poszukaj kawałka schronienia pod drzewem. Także tutaj karty radzą, żeby bardziej na luzie podejść do pewnych rzeczy, które będą się działy w tym tygodniu, bo one mogą przyprawiać cię o ból głowy, a ty potrzebujesz wyluzowania, tak, odpuszczenia, żeby sobie czasem powiedzieć, dobra, niech się dzieje, biorę to na klatę, jak to się mówi, tak? Więc tutaj właśnie zachęcam Was do tego, żeby znaleźć sobie w tym tygodniu kawałek własnej przestrzeni, coś przyjemnego, coś, co przynosi Wam radość, zadowolenie, coś, że jeżeli sobie o tym pomyślicie, to serce się po prostu śmieje. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.